Bezpieczni. Bardzo istotne jest to, aby w pierwszej kolejności zająć się własnym bezpieczeństwem. Jest takie powiedzenie wśród ratowników, że dobry ratownik to żywy ratownik i rzeczywiście my do tego powiedzenia się stosujemy. I szczególnie dbamy o to, żeby nam się nic nie stało i żeby nic się nie stało temu poszkodowanemu. A bardzo często w wypadkach drogowych tak się dzieje, że dodatkowe obrażenia odnoszą właśnie ci, którzy chcą pomóc. Chcemy tego uniknąć, więc trójkąt to jest taki minimalistyczny sygnał. Oczywiście w sytuacji realnej trójkąt byłby ustawiony dalej, tak żeby zabezpieczał całą jezdnię. Ratownik zabezpiecza siebie, poprosił kogoś tutaj z tłumu do pomocy. No wyjął też apteczkę, apteczkę z samochodu. Warto taką apteczkę mieć. My na naszych szkoleniach podczas projektu Bezpieczne Dwa Kółka właśnie w takie apteczki, jak tutaj leży, wyposażamy wszystkich motocyklistów. Jest to apteczka, dzięki której swobodnie można udzielić pomocy w takiej sytuacji. Co teraz należy zrobić? No dbając o własne bezpieczeństwo, na pewno należy zobaczyć, co się dzieje z poszkodowanym. Trzeba odchylić szybę w kasku i sprawdzić, czy on oddycha przede wszystkim, tak? Jak, jak my to możemy zrobić? No bardzo trudno jeszcze w takim ułożeniu, jeśli poszkodowany leży na plecach, nie jest to jakaś wielka tru- trudność, ale zwykle bywa tak, że poszkodowany jest ułożony w pozycji bardziej nienaturalnej i mamy pewną trudność. I tutaj rozwikłujemy zagadkę, czy też pewien dylemat, który często się pojawia podczas takich sytuacji. Zdejmować kask, czy nie zdejmować? Otóż, proszę Państwa, no, jeśli już zdecydowaliśmy się na udzielanie pierwszej pomocy i podejmujemy działania, to zdecydowanie w celu ocenienia stanu poszkodowanego konieczne jest zdjęcie kasku, ale trzeba to zrobić w sposób umiejętny, tak jak to przed chwilą było pokazane. Jedna osoba stabilizuje odcinek szyjny kręgosłupa, natomiast druga osoba delikatnie zdejmuje kask. Jeśli chodzi o kaski motocyklowe, to dzisiaj mamy kilka typów kasków i trzeba wiedzieć, że różnie się je zdejmuje. Tego wszystkiego można się nauczyć na szkoleniach, które prowadzimy, ponieważ różne kaski są różnie, że tak powiem, zabezpieczane. Są kaski, które pneumatycznie dzisiaj też się dopasowuje do twarzy motocyklisty. Wtedy trzeba wiedzieć, żeby, żeby na przykład odpompować to powietrze, żeby spuścić to powietrze, żeby ono mogło, żeby umożliwiło lepsze zdjęcie, lepsze zdjęcie kasku. Widzimy, że poszkodowany ma jakieś obrażenia i tutaj w tym celu konieczne jest udzielenie mu pomocy, zatamowanie krwawień w pierwszej kolejności. Wcześniej widzieliście Państwo taki gest, który ten świadek zdarzenia wykonał. Pochylił się nad twarzą poszkodowanego i trzema zmysłami, wzrokiem, słuchem i dotykiem, sprawdzał, czy on oddycha. Obserwował klatkę piersiową, czy klatka piersiowa się unosi. Próbował wyczuć uchem szmer oddechowy i wyczuć na policzku mm, oddech.
W tej sytuacji mamy do czynienia z poszkodowanym, który jest nieprzytomny, ale jest oddychający, więc nie ma konieczności podejmowania resuscytacji. Natomiast istnieje konieczność na pewno udzielenia mu pilnej pomocy, jak również e, pilnego wezwania e, pogotowia ratunkowego.